Czas na ostatnie rozstrzygnięcia. Rozstrzygnięcia finałowe Ligi Mistrzów. Jesteśmy co? Finał Champions League. Finał najważniejszych rozgrywek klubowych w Europie. Na tym meczu koncentruje się dziś uwaga całego piłkarskiego świata. Kto wygra, kto przejdzie do historii, a kto będzie musiał pogodzić się z porażką. Już niedługo poznamy odpowiedzi na te bardzo ważne pytania. A dzisiejszy mecz, uwaga, będzie szansa bramkowa. Obronił to. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Uwaga, Rodrigo. No i teraz dokładnie na dalszy słupek. Ależ teraz okazja, ależ było blisko. Piłka przechodzi jednak obok słupka.
No, ładnie się złożył do tego strzału.
Akanji. Jeremy Doku. Błąd, strata piłki. Federico Valverde. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Proszę Państwa, jeden zero. Real Madryt przybliża się do wygranej w tym finale UEFA Champions League.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Manchester City przegrywa jedną bramką. Teraz zaczyna się dla nich moment prawdy. Vini ma teraz miejsce na skrzydle. Mbappé teraz przy piłce, ale nic z tego nie będzie. Spalony. Mateo Kovacic. Bernardo Silva. Udało się odzyskać piłkę po walce. Vinicius. Vinicius precyzyjnie za linię obrony. Zagranie za linię obrony, uwaga! Tak, proszę Państwa, piłka w siatce! Zwiększają prowadzenie, a kibice gotują się już do mistrzowskiej fety.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A chociaż Mbappé do najbardziej postawnych piłkarzy nie należy, poradził sobie z przeszkadzającym rywalem i pokonał bramkarza.
dwa do zera. Gramy dalej. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Jest za linią obrony. Uwaga! Nie mogę uwierzyć w to, co się stało. Jak mógł nie trafić do siatki w tak prostej sytuacji?
Zwłaszcza, że wszystko zrobił naprawdę dobrze. Wszystko poza strzałem.
Rüdiger. Lucas Vazquez. Co tu dużo mówić. Real robi dzisiaj co chce. Pierwsza połowa to jest popis strzelecki w ich wykonaniu.
Dwie bramki przewagi dowodzą, że przygotowania były dobre i rywal niczym ich nie zaskoczył. Oczywiście to tylko pierwsza połowa i jeszcze wszystko może się zmienić, ale jeśli zachowają dyscyplinę taktyczną, to bez problemu utrzymają korzystny rezultat.
Mendy. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Rozpoczęli drugą połowę, a my od razu patrzmy, jak w ten początek wejdą zawodnicy The Citizens. Muszą ruszyć do odrabiania strat. Ilkay Gündogan. Gündogan. Szybka decyzja sędziego, przyznany rzut wolny dla Manchesteru City. Bardzo dobry, skuteczny blok. No tak, to był prezent. Teraz ich kolej. Manchester City na połowie rywala. Co zrobią? Pole karne do Mbappé. Uwaga, strzał zablokowany! Przy dalszym słupku czeka już Mbappé. Ale akcja zatrzymana. Spalony.
Niecodzienna sprawa, potrójna zmiana w Realu Madryt. De Bruyne. Ruben Dias. Kevin De Bruyne. De Bruyne przyjmuje piłkę. I Bernardo Silva. De Bruyne. I tracą teraz piłkę. Sędzia pokazuje teraz, że był spalony.
Nie ma wątpliwości, wyraźny problem z timingiem. Tu trzeba było jednak pozwolić wrócić i dopiero zagrywać piłkę do przodu.
Bernardo Silva traci piłkę po tym wejściu. Eduardo Camavinga. Piłkę ma teraz Modric. Dobra, spokojna interwencja. Rzućmy okiem raz jeszcze. Dzięki technologii Goal Line możemy mieć potwierdzenie.
Tak jest, słuszna decyzja, nie ma mowy o bramce. Piłka musiałaby całym obwodem przekroczyć linię, co tutaj, jak widzimy, nie miało miejsca. Oczywiście nigdy nie zaszkodzi sprawdzić, oko bywa zawodne.
I Camavinga traci piłkę. Piłka do Camavingi. Ojej, ojej. Co tu się stało? Czy ktoś mi wyjaśni? Piłka poleciała sobie amuzą. I zmiana w ekipie Manchesteru City. Jest pod presją. Kevin De Bruyne. Real wznowi grę z autu. Tak się powinno stopować ataki rywala. Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze dwie minuty.
Teraz dobrze, ma miejsce. Atak został przerwany zagraniem na faul. Będzie rzut wolny, ale żółta kartka też wisi w powietrzu. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Ostatni gwizdek, proszę Państwa! Real